Hej, witam Was Marek Purczyński. To drugi odcinek na temat urazu krążka międzykręgowego L5-S1. Jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka, to gorąco zachęcam, żeby go zobaczyć. On prawdopodobnie wyświetli się gdzieś tam pod koniec w adnotacjach. A teraz, co jest ważne, wracamy sobie do numeru z plastrem. Około 10 cm plastra urywam sobie, zwykły apteczny plaster, świetnie się tutaj nadaje. Ustawiam kręgosłup lędźwiowy w dobrym ułożeniu, czyli chcę uzyskać tutaj lordozę, pośladki mam spięte, brzuch jest napięty, kręgosłup ustawiony neutralnie. Jeden biegun plastra przykleję sobie do kości krzyżowej i teraz na zachowanej lordozie, na prostych plecach staram się nakleić drugi biegun plastra. Jak widzicie, plaster przylega bardzo ładnie do mojego kręgosłupa lędźwiowego i teraz on będzie dawał mi zawsze sygnał, kiedy będę wykonywał nieprawidłowe ruchy. Czego musicie się nauczyć, co musicie zrozumieć? Podczas wykonywania jakichkolwiek ruchów, sięgania po obciążenie, nieważne czy dźwigacie 100 kg, czy dźwigacie 5 kg, czy dźwigacie dosłownie 5 gram, bo chcecie się schylić do sznurówki od buta albo dźwigacie kluczyki od samochodu z podłogi, musicie pilnować jednego. Wasze lędźwia są nieruchome, a pracujecie biodrami i nogami. Tak jak na każdym kursie BHP dowiecie się, że jeżeli chcę prawidłowo podnosić ciężary, muszę je podnosić z nóg. Każdy to słyszał, ale ile osób stosuje to na co dzień? Mało tego, ile osób ma pełną pewność, że faktycznie nie ruszają kręgosłupem, kiedy dźwigają ciężar. Kiedy zablokujecie swój kręgosłup plastrem, nie macie innej możliwości, jak tylko dźwigać w tym momencie prawidłowo. Więc dochodzi do procesu reedukacji, który uczy wasz mózg, w jaki sposób mięśnie mają funkcjonować, żeby nie robić sobie na co dzień krzywdy. Jak wygląda ćwiczenie? Banalnie. Albo sobie użyję tego samego plastra, albo użyję sobie hantelka kilogramowego. Nie ma różnicy, co wybiorę. W tym ćwiczeniu muszę się skupić na tym, aby nie odrywając plastra od skóry, cały czas na zachowanej lordozie, być w stanie schylić się do obiektu, który leży na podłodze. Tak wiele razy robimy to na co dzień. Teraz mamy różne możliwości wykonania tego ruchu. Albo będę go wykonywał poprzez opad tułowia, ewentualnie mogę ten sam ruch wykonać przez przysiad, ewentualnie ruch może być hybrydowy, czyli wykonam część opadu tułowia, a część przysiadu. Ale część wspólna zawsze jest ta sama. Plaster nie odrywa się od moich lędźwiów. Jeżeli czuję pociąganie na skórze, to oznacza, że mój kręgosłup został poddany ruchowi. I teraz wykonajcie sobie codziennie 50 takich ruchów. Odłóż i z powrotem kucnij. Co jest ciekawe, kiedy masz ból kręgosłupa, to najczęściej masz potężny problem, żeby się schylić. Co zaobserwujesz? W momencie, kiedy ten plaster będzie na Twoich plecach, zazwyczaj nie będziesz czuł, nie będziesz czuła kompletnie bólu w kręgosłupie, ale pojawi się nowe wyzwanie. Twoje mięśnie ud i Twoje mięśnie łydek będą na tyle napięte, że będzie Ci się wydawało, jakbyś miała nogi kompletnie z gipsu, kompletnie nieruchome. I dlatego tutaj trzeba podziałać, trzeba ten tułów starać się jak najbardziej poobniżać, równocześnie używając mięśni nóg, kucając. W ten sposób uczysz swój układ nerwowy, jak na prostych plecach, jak na zdrowych, sztywnych plecach Funkcjonować na co dzień. Więc pamiętajcie, co jest ważne, żeby prowadzić profilaktykę pleców, żeby leczyć kontuzję pleców. Luźne, ruchome nogi, sztywny kręgosłup. To on da Wam prawidłową stabilność, da Wam dobre zdrowie i dobre samopoczucie. Proste ćwiczenie, ale niezwykle skuteczne ćwiczenie. Na początku zobaczycie, jak ono jest męczące. Wygląda na bzdurę. Polecam je kazdemu, kto nawet na co dzień wykonuje duże ilości martwych ciągów, który dźwiga potężne ciężary. Sprawdźcie, na ile faktycznie dźwigacie je nogami, czyli w sposób optymalny, a na ile pomaga Wam w nich kręgosłup. Zwykły plaster świetnie Wam to zobrazuje. Proszę o subskrypcję, proszę o paluchy, polecajcie moje filmy innym. Zapraszam do oglądania innych odcinków. Pozdrawiam, Marek Purczyński.